Historia Galla Anonima zaczyna się od braku historii. Nie znamy jego imienia, nie wiemy, skąd pochodził, kim naprawdę był, ani dlaczego przybył do Polski. A mimo to, to właśnie on, człowiek bez twarzy i bez nazwiska, napisał tekst, który zdefiniował nasz początek. To on stworzył pierwszy mit narodowy. Pierwszy wizerunek polskiego władcy, polskiego narodu i polskiego posłannictwa. I może właśnie dlatego jego milczenie o sobie samym jest najbardziej intrygującym fragmentem całej kroniki. Oficjalnie był to mnich, prawdopodobnie pochodzenia francuskiego lub włoskiego, związany z dworem Bolesława Krzywoustego. Przybył do Polski około roku tysiąc sto dziesiątego, został przyjęty na dworze i rozpoczął dzieło, które miało przejść do historii – Kronikę Polską. Ale co ciekawe, Gall nie pisał jej po polsku, pisał po łacinie, językiem kościoła, językiem elit, językiem władzy. Jego słowa nie były więc przeznaczone dla ludu, tylko dla tych, którzy mieli rządzić. I tu rodzi się pytanie, czy Gall pisał prawdę, czy raczej to, co władca chciał, by stało się prawdą? Bo jego kronika to nie chłodny zapis wydarzeń, to dzieło, które kreuje rzeczywistość. Tworzy legendę Bolesława Chrobrego jako idealnego króla, silnego, sprawiedliwego, wybranego przez Boga. Przedstawia Polskę jako kraj z misją, naród powołany do obrony chrześcijaństwa. To nie opis, to manifest. A każdy manifest ma autora i zleceniodawcę. W swoich opisach Gall jest pełen emocji. Kiedy pisze o bitwach, unosi głos jak bard. Kiedy mówi o władcy, jego ton przypomina hymn, a kiedy wspomina o ludzie, jego ton jest niemal proroczy, jakby chciał, by Polska uwierzyła, że ma wyjątkowe przeznaczenie. Ale kto chciał, by tak uwierzyła? Niektórzy badacze twierdzą, że Gall był wysłannikiem Kościoła przybyłym z zachodu, by ugruntować nowy, chrześcijański obraz młodego państwa. Inni, że był uczonym uchodźcą, który uciekł z kraju objętego wojną i znalazł schronienie na dworze Krzywoustego. Są też tacy, którzy podejrzewają, że jego kronika mogła być częścią celowego projektu propagandowego mającego zbudować autorytet nowej dynastii i pogrzebać dawne pogańskie korzenie. W kronice Galla jest wiele przemilczeń. Nie wspomina o tym, co było przed Mieszkiem. Nie mówi o wcześniejszych dziejach Słowian, ani o czasach, kiedy Polska miała jeszcze wielu bogów. Jakby historia zaczynała się dopiero w momencie chrztu, jakby wszystko, co było wcześniej, należało do ciemności, którą należy zapomnieć.
Czy Gall Anonim był więc kronikarzem czy architektem nowej tożsamości? Czy jego celem było opisać historię, czy może stworzyć ją od nowa, zgodnie z oczekiwaniami władzy i Kościoła? Jego dzieło przetrwało. On sam zniknął. Ale może właśnie w tym tkwi jego geniusz – stworzyć mit, który będzie żył dłużej niż jego imię. Bo do dziś, gdy myślimy o początkach Polski, widzimy świat, który opisał Gall. Nie taki, jaki był, ale taki, jaki miał zostać zapamiętany.
Gdy Gall Anonim usiadł, by pisać, nie tworzył zwykłej kroniki. Tworzył fundament. Pierwszą opowieść o Polsce, o której można było powiedzieć, to nasza historia. I właśnie w tym tkwi jego potęga, bo to, co zapisał, przetrwało tysiąc lat, a to, czego nie zapisał, do dziś rodzi pytania, kim naprawdę jesteśmy. Gall nie był świadkiem narodzin Polski. Przyszedł później, kiedy kraj był już ochrzczony i podzielony walkami o władzę. Ale jego zadanie było jasne – stworzyć opowieść, która zjednoczy ludzi wokół władcy i wiary. To dlatego jego kronika nie zaczyna się od chaosu plemion, lecz od boskiego planu. Polska w jego słowach nie jest przypadkiem, lecz narodem wybranym, który ma misję na ziemi. W oczach Galla historia Polski zaczyna się nie od ziemi i krwi, ale od idei. Nie od przodków, lecz od wiary. To on wprowadza do polskiej świadomości pojęcie władcy, który rządzi z Bożej łaski. To on maluje obraz narodu, który nie jest już zbiorem plemion, lecz wspólnotą pod jednym sztandarem. To on wreszcie nadaje sens dziejom, pokazując, że Polacy od początku stoją po stronie dobra, że są strażnikami chrześcijańskiego świata. W jego kronice Bolesław Chrobry staje się kimś więcej niż królem, to bohater, który jednoczy kraj, walczy z poganami, przyjmuje wiarę i broni jej jak rycerz Boga. Gall tworzy z niego niemal świętego. Każda bitwa jest zwycięstwem moralnym, każdy triumf dowodem boskiej opieki, każda klęska próbą wiary. To nie opis wydarzeń, to mit, w którym rodzi się polska tożsamość. Ale mit ten ma swoją cenę, bo w świecie Galla nie ma miejsca na tych, którzy byli przed chrztem. Nie ma miejsca dla dawnych bogów, dla dawnych tradycji, dla starszych historii. Jakby wszystko, co nie mieściło się w nowym porządku, zostało wymazane. I może właśnie dlatego Gall stał się tak ważny, bo jego słowa były jak granica między starym a nowym światem. Granica, której nikt potem już nie przekroczył.
Dzięki niemu Polska zyskała opowieść, która przetrwała wieki, ale też opowieść, która ustaliła, kim wolno być Polakiem. Chrześcijaninem, poddanym, obrońcą wiary i porządku. Nie buntownikiem, nie heretykiem, nie kimś spoza kręgu Kościoła. W ten sposób Gall nie tylko opisał kraj, on go uformował. I właśnie dlatego jego kronika była czymś więcej niż książką. Była pierwszym programem politycznym spisaną na pergaminie ideą, która miała uczynić z Polaków naród wierny Bogu i władcy. Niektórzy mówią, że to była największa z jego manipulacji. Inni, że największy z jego darów. Bo czy naród może istnieć bez mitu o swoim początku? Gall Anonim wiedział, że nie. I dlatego dał Polsce czego, co nie miała. Legendę, która uczyniła z niej wspólnotę. Legendę, w którą uwierzyli nawet ci, którzy nigdy nie czytali jego słów.
Czytając kronikę Galla Anonima, łatwo ulec złudzeniu, że to tylko prosty zapis dziejów. Ale im dłużej wczytujesz się w jego słowa, tym bardziej widać, że ta kronika to nie tylko historia. To gra symboli, przemilczeń i zaszyfrowanych znaczeń. Jakby Gall pisał nie tylko dla współczesnych, ale też dla tych, którzy kiedyś będą umieli odczytać to, co ukrył między wierszami. Jednym z najbardziej tajemniczych elementów jego dzieła jest sposób, w jaki mówi o pochodzeniu Polaków. Nie ma tam pogańskich mitów, nie ma dawnych bogów, nie ma Lecha, Czecha i Rusa. Zamiast tego pojawia się wizja narodu, który rodzi się niemal z woli Bożej, jak nowy lud wybrany. Gall buduje obraz Polski jako nowego Izraela, kraju z misją duchową, który ma bronić chrześcijaństwa przed barbarzyństwem wschodu. To przesłanie nie jest wprost zapisane, ale przebija z każdego rozdziału. To teologia w przebraniu historii. Ale są też miejsca, w których Gall milczy zbyt wymownie. Nie wspomina ani słowem o dawnych plemionach słowiańskich, nie opisuje ich wiary ani kultury. Nie mówi nic o przeszłości przed Mieszkiem, jakby chciał odciąć Polskę od jej korzeni. Niektórzy badacze widzą w tym celowy zabieg usunąć pogańskie dziedzictwo, by stworzyć czystą, nową historię, w której wszystko zaczyna się od chrztu. To jak wymazanie pamięci, akt historycznego resetu. Nie przypadkiem późniejsi kronikarze, jak Kadłubek czy Długosz, próbowali tę lukę wypełnić mitami. Gall ją po prostu zostawił, jak białą kartę, którą tylko nieliczni mieli prawo zapisać. Są też fragmenty, które brzmią niemal jak ostrzeżenie. Gall pisze o królach, którzy pycha sprowadziła upadek i o narodach, które zapomniały o Bogu i same się zniszczyły.
Nie podaje nazw, ale jego czytelnicy wiedzieli, że to nie przypowieść, to przestroga. W tle czuć echo konfliktów politycznych jego czasów, walki między książętami, upadek autorytetu, rozpad jedności. Gall w subtelny sposób mówi swoim patronom: jeśli chcecie, by Polska przetrwała, musicie wierzyć, nie w siebie, lecz w porządek, który was stworzył. Nie brakuje też symboli literackich. Trzy pieśni, które rozpoczynają jego dzieło, to nie przypadek, to trójca. Wiara, władza, wspólnota. Każda z nich odwołuje się do Boga, ale też do samego króla, jakby Gall łączył sakrum z polityką. W jego narracji władca staje się obrazem boskiego ładu na ziemi, a jego poddani wiernymi uczniami tej wizji. To coś więcej niż kronika. To katechizm narodowy zapisany w formie poetyckiej opowieści. Są też tacy, którzy twierdzą, że Gall znał stare legendy, ale celowo je zniekształcił. Że jego pieśń o rycerzach czy opowieści o cudach Chrobrego to przetworzone wersje dawnych pogańskich mitów o bohaterach, których imiona zostały zmienione, by pasowały do nowej wiary. Jakby dawny świat nie zniknął całkowicie, tylko został przykryty cienką warstwą łaciny i chrześcijańskich symboli. Jakby Gall mówił dwoma językami, jeden dla Kościoła, drugi dla pamięci. Czy to możliwe, że ten anonimowy mnich był bardziej świadomy niż sądzimy? Że jego kronika to nie tylko opowieść o władzy, ale zakodowany przekaz o przejściu między dwiema epokami, pogańską i chrześcijańską, starą i nową? Może dlatego jego dzieło przetrwało, bo każda epoka mogła w nim znaleźć coś dla siebie. Jedni widzieli w nim świętego kronikarza, inni mędrca, a inni manipulatora. Ale jedno jest pewne. Gall nie był zwykłym pisarzem. Był twórcą mitu, który działa do dziś. Bo chociaż nie znamy jego twarzy, to znamy jego głos. Głos, który szeptał Polsce, kim ma być i który słychać w naszych dziejach aż do teraz.
Gall Anonim nie był zwykłym kronikarzem. Był mistrzem słowa, który potrafił przemieniać fakty w legendy, a legendy w polityczne narzędzia. Jego kronika, choć uchodzi za fundament polskiej historiografii, jest też pierwszym w dziejach dziełem propagandowym naszego kraju. Bo Gall nie pisał dla prawdy, pisał dla władzy. Jego celem nie było zachowanie wspomnień, lecz stworzenie narracji, która miała wzmocnić pozycję władcy i usprawiedliwić jego rządy.
Pracował dla Bolesława Krzywoustego, człowieka, który dopiero co zyskał tron po brutalnej wojnie domowej. Krzywousty potrzebował legitymizacji, a Gall był jego piórem, jego głosem, jego kronikarzem od zadań specjalnych. To dlaczego w kronice wszystko krąży wokół idei boskiego porządku. Król jest pomazańcem, jego przeciwnicy są heretykami w politycznym sensie. Nawet brat, Zbigniew, który stanął przeciw Bolesławowi, staje się w oczach Galla nie tylko buntownikiem, ale niemal bluźniercą. Kronikarz opisuje go językiem pełnym potępienia, jakby chciał na zawsze wymazać jego prawo do tronu, a tym samym usprawiedliwić bratobójstwo, które wstrząsnęło krajem. Gall doskonale wiedział, co robi. W jego słowach nie ma przypadków. Każdy epitet, każda metafora jest jak cios zadany przeciwnikom Krzywoustego. Historia staje się tu narzędziem oczyszczenia. Władza używa pióra, by zmyć własne grzechy. Ale manipulacja idzie głębiej. Gall buduje obraz Polski, który ma być nie tylko moralny, ale też wyjątkowy. Przedstawia kraj jako wyspę cnoty otoczone morzem barbarzyństwa. W jego oczach Polacy są rycerscy, wierni i pobożni. Zupełne przeciwieństwo ich sąsiadów. To obraz stworzony dla Europy, dla Rzymu, dla Kościoła. Gall pisze tak, by Polska wyglądała jak nowy bastion chrześcijaństwa, kraj, w który warto inwestować duchowo i politycznie. Nie było to przypadkowe, w tym czasie trwały zmagania o uznanie autorytetu polskiego Kościoła i niezależność od cesarza. Kronika miała pomóc w tej walce. Niektórzy współcześni historycy twierdzą, że Gall świadomie pominął wydarzenia, które mogły rzucić cień na Polskę. Nie wspomina o klęskach, zdradach, buntach lub opisuje je tak, by wina zawsze spadała na jednostki, nigdy na system. To nie dokument, to scenariusz. Kronika, która miała kierować emocjami, budować dumę i jedność. Ale najciekawsze jest to, jak Gall przedstawia samego Bolesława Krzywoustego. To nie człowiek z krwi i kości, ale niemal postać biblijna, wojownik sprawiedliwy, który walczy nie dla siebie, lecz dla dobra całego narodu. W jego słowach Krzywousty przypomina Dawida, a jego wrogowie Filistynów. W tym obrazie nie ma miejsca na ludzkie słabości, na wątpliwości czy błędy. Gall stworzył mit doskonałego władcę, który do dziś odbija się w polskim wyobrażeniu o idealnym królu.
Czy robił to z własnej woli, czy na rozkaz, tego nie wiemy, ale jedno jest pewne. Gall nie pisał historii takiej, jaka była. Pisał taką, jaka miała zostać zapamiętana. I to właśnie dlatego jego dzieło przetrwało. Bo ludzie nie chcą prawdy, chcą opowieści, w którą mogą wierzyć. Niektórzy badacze idą dalej, twierdząc, że Gall wprowadził do polskiej historii pierwsze kłamstwo systemowe, wizję narodu jednolitego, wiernego i silnego, który w rzeczywistości dopiero się kształtował, pełen był konfliktów i sprzeczności. Ale właśnie w tym tkwi geniusz Galla. Potrafił z chaosu stworzyć porządek, z niepewności wiarę, z podziału wspólną legendę. Kiedy więc dziś mówimy o początkach Polski, często nieświadomie mówimy słowami, które Gall włożył w nasze usta, bo to on nauczył nas, jak o sobie opowiadać. A każde pokolenie, które sięga po jego kronikę, nie szuka w niej prawdy, lecz potwierdzenia mitu, który nas ciągle definiuje.
Wszystko, co wiemy o Gallu Anonimie, mieści się w kilku domysłach, przypuszczeniach i szeptach między wierszami jego własnej kroniki. Nie pozostawił po sobie imienia, pochodzenia, żadnej wskazówki, kim był naprawdę. A jednak jego słowa ukształtowały obraz Polski na całe tysiąclecie. Kim więc był ten człowiek, który stworzył naszą historię, a sam z niej zniknął? Nie był Polakiem. To niemal pewne. Styl jego pisania, rytm łaciny, konstrukcja zdań, wszystko wskazuje na to, że pochodził z Zachodu. Być może z Francji, z klasztoru Saint-Gilles, gdzie uczono kunsztu retoryki i teologii. Inni twierdzą, że mógł być z Lombardii, z kręgu uczonych pielgrzymujących między dworami Europy, a są i tacy, którzy wierzą, że był zakonnikiem wędrownym, człowiekiem, który służył nie krajom, lecz idei. Jeśli tak było, to nie przybył do Polski z ciekawości. Przybył z misją. W tamtym czasie Kościół miał w Europie plan chrystianizować Zachód, umacniać wpływy, budować nowe królestwa wiary. Polska, młode państwo na granicy dwóch światów, była kluczowa. Potrzebowała tożsamości, która uczyni ją częścią łacińskiego porządku. Gall mógł być tym, który miał tę tożsamość stworzyć. Zadanie, jakie mu powierzono, nie było proste. Połączyć dawną pogańską ziemię z chrześcijańskim światem, tak by nikt nie widział szwów. Z jego pióra powstała więc historia nowego narodu, czystego, wiernego, walecznego. Narodu, który nigdy nie istniał, dopóki on go nie opisał. To właśnie dlatego mówi się, że Gall Anonim nie tylko pisał o Polsce, on ją wymyślił.
Ale dlaczego pozostał anonimowy? Czy z pokory, jak chcą niektórzy? Czy może dlatego, że jego prawdziwa tożsamość nie mogła ujrzeć światła dziennego? Jeśli był wysłannikiem Rzymu, jego rola mogła być politycznie niebezpieczna. Mógł działać w imieniu potężnych sił, które chciały uformować polski kościół według własnych wzorców. Z drugiej strony, jeśli był zakonnikiem z zachodu, który zbyt głęboko wszedł w sprawy miejscowej władzy, jego imię mogło zostać wymazane celowo, nie z pokory, lecz z konieczności. Niektórzy uczeni twierdzą nawet, że Gall Anonim mógł nie być jedną osobą, że jego dzieło to kompilacja kilku piór, tekst napisany przez grupę uczonych z jednego klasztoru, a przypisany jednemu kronikarzowi dla prostoty przekazu. Może dlatego jego styl jest tak zmienny, raz pełen patosu, raz chłodny i suchy. Jakby pisały go różne ręce, ale z jednym celem – zbudować legendę. Tajemnica jego tożsamości staje się więc symbolem samej Polski. Narodu, który wciąż szuka swoich początków, który zna swoje dzieje, ale nie zawsze wie, kto je naprawdę opowiedział. Gall mógł być mnichem, pielgrzymem, dyplomatą, ale przede wszystkim był architektem pamięci. Stworzył ramy, w które późniejsze pokolenia wlewały własne opowieści, własne marzenia i własne kłamstwa. A może właśnie dlatego jego dzieło przetrwało? Bo było nie tyle historią, co zwierciadłem. Każda epoka mogła spojrzeć w jego słowa i zobaczyć w nich siebie, swoją wersję Polski. Król widział w nich boską legitymację, duchowny dowód wiary, a zwykły człowiek dumę z przynależności do czegoś większego. Gall wiedział, że imię można zapomnieć, ale słowa, jeśli dobrze zapisane, żyją wiecznie. Może dlatego pozostał bezimienny. Może chciałbyśmy pamiętali nie jego, ale historię, którą stworzył. Bo w końcu każde państwo zaczyna się od mitu. A Gall Anonim był tym, który ten mit dla nas napisał.